Witam Was, widzowie, na kanale inwestycyjnym. W dzisiejszym materiale chciałbym się skupić na przepustce dostępnej w grze. Skupimy się głównie na tym, czy opłaca się kupić tego Digla za te 25 gwiazdek, ponieważ jest to oferta limitowana i dużo osób właśnie się pyta, czy jest ona obarczona dużym ryzykiem, podczas gdy chcemy w nią zainwestować, więc oglądaj materiał do samego końca i zapraszam do oglądania. Partnerem tego materiału jest strona PIRATESWAP, na której wymienisz swoje skiny na droższe lub droższe na tańsze. Również istnieje taka opcja sprzedaży swoich skinów, a wymiana tej stronce jest banalnie prosta. Zaznaczasz sobie skina, wybierasz, którego chcesz. Mamy tu szereg metod filtracji, klikasz, potwierdzasz i dostajesz automatycznie ofertę. Z kodem CB BIZNES dostajesz 35% więcej podczas bonusu. Mamy tu wiele metod doładowywania, karta płatnicza, Google Pay, Blik, przelew bankowy, karty podarunkowe oraz krypto. Również można sobie te skinki wypłacić na kryptowaluty, więc link do strony znajdziesz w opisie. Na wstępie materiału zapraszam do zostawienia subika, łapeczki w górę, komentarzu pod tym materiałem, czy posiadasz właśnie przepustkę aktywną i tak dalej. Pierwszym takim, można powiedzieć, zróbmy sobie, wszystko zależy od tego, ponieważ jak wiemy, CS teraz dosyć mocno, takie piki są nawet 1 500 000, przez 24 godziny 1 600 000, zależy tam jak tam od dnia, więc dosyć dużo osób gra w tą grę na ten moment i co za tym idzie, dosyć dużo ludzi kupuje już właśnie te rzeczy pod jakieś tam inwestycje i tak dalej. I czy w ogóle przepustka, która jest dostępna w grze, w ogóle się opłaca ją do kupienia? Ja osobiście zakupiłem tych przepustek 4. Jeszcze ich nie ukończyłem, ukończyłem je tylko w dwóch ilościach. Reszta jeszcze mi nie została. I na pewno zadajcie sobie pytanie, czy jeżeli kupicie przepustkę, czy jest ta przepustka aktywna przez jakiś okres czasu i tak dalej. Jeżeli te rzeczy, które są pokazane właśnie na ekranie, czyli po prostu ten, powiedzmy na te, jak to się nazywa, przywieszki lub jakieś tu właśnie skrzynki i tak dalej, na ten moment nic nie wiemy, czy to się zmieni, podczas gdy ta oferta na Digla jest limitowana, bo jak dobrze pamiętam, na ten moment jest chyba jeszcze 13 dni do zlikwidowania właśnie tej oferty i na ten moment wiemy, że to na pewno zniknie, więc jeżeli sobie to kupisz, no to później po tych 13 dniach nie będziesz mają możliwości zakupienia właśnie tego Digla, ani jego odebrania. Te rzeczy inne można sobie na spokojnie odbierać i tak dalej, ale najbardziej jeżeli tutaj się chcesz zarobić, no to moim zdaniem to jest właśnie ta skrzynka, czyli kupno skrzynki galerii, zostawienie sobie w ekwipunku i tak dalej, bo na razie jest to moim zdaniem bezpieczna inwestycja, ponieważ ten Deagle, no wiadomo, mamy duży napis limitowana edycja. Jak wiemy, dużo osób się właśnie na to skusi, bo nie wie, czy to będzie, może myśleć, że na tym zarobi i tak dalej. Może być taka sytuacja, że po prostu to zostanie zlikwidowane z marketu i nagle po powiedzmy pewnym okresie czasu, czyli po prostu jak to się nazywa, po zlikwidowaniu tego, cena poleci do góry. W tym momencie ludzie zaczną to sprzedawać, więc poleci w dół i będzie się utrzymywać na stałej cenie, powiedzmy tak, jakieś górki małe i tak dalej, więc będzie jakaś cena stała. Może się również zdarzyć, że na pewno musi wylecieć do góry. W tym piku ludzie to zaczną sprzedawać i cena może polecieć drastycznie w dół i będzie się utrzymywał na poziomie tam kilku złotych. Ale jeszcze jest druga strona medalu, ponieważ gdy będziemy odbierać właśnie tego Digla, no to nie jesteśmy w stanie określić, jaki on będzie w stanie, ponieważ może być on po testach, może być on prosto z fabryki, może być po ciężkich działaniach bojowych, może być mocno zużyty i na przykład jeżeli Wam się trafi mocno zużyty, a kosztuje on na pewno grosze, no to na pewno ta inwestycja Wam się nie zwróci, więc musicie wziąć to też pod uwagę, ponieważ możecie na tym stracić swoje fundusze, ponieważ jak dużo tam jakaś osoba wyliczała, to około 300 tysięcy jest wystawionych na markecie już tam, znaczy 300 tysięcy jest dostępnych już tych digli, tak obstawiali tak 100 tysięcy, a jednak ta liczba się pomniejsza, ponieważ jest wielki napis Limited Edition, czyli edycja jest limitowana i ludzie się na to po prostu skuszą, więc jeżeli chcesz zainwestować tego digla, na twoim miejscu bym dwa razy się zastanowił, ponieważ no jeżeli ci wypadnie w tym powiedzmy prosto z fabryki, no to wiadomo, se w tym piku sprzedasz za te powiedzmy tam kilka złotych i na pewno tym zarobisz, ale jeżeli wypadnie ci powiedzmy mocno zużyty czy coś, no to jest tragedia i po ptakach i jest wtedy wielkie bankructwo i ta operacja się nawet zwróci. Jeżeli nie chcesz ryzykować, no to zostałbym opcjonalnie przy tych skrzynkach, ponieważ na razie można sobie operację dokupić jeszcze i tak dalej. Nie ma tu żadnej informacji, kiedy ona się kończy. Jeżeli będzie jakaś informacja, to na pewno wyświetli się na tych rzeczach, że zostało do końca kilka dni, czy tam jakieś tam, można powiedzieć, odliczanie, tak jak tutaj, na przykład 100 dni do zakończenia sprzedaży właśnie tego Digla. Na ten moment jest chyba 13, jak się nie mylę. Nie chcę tutaj skłamać, więc mówię tu tak na oko. No to w sumie, jakby to powiedzieć, ciężka inwestycja na ten moment, ponieważ nie wiemy, czy ona przyniesie zyski i to jest taki 50-50, bo jeżeli ktoś ma szczęście, no to zarobi, a drugi, który ma pecha, straci i operacja nawet mu się nie zwróci, więc jeżeli chcesz zainwestować w operację i na przykład masz już te gwiazdki, nie wiesz co kupić, czy skrzynkę, czy na przykład tego digla limitowanego, to zastanów się 5 razy, ponieważ możesz na tym stracić pieniążki i może być słabo. To na tyle w tym materiale. Powinien ten materiał, jakiś jutro wylecieć materiał, ale tam nie wiem o czym. Na pewno coś będzie z marketu, ale będę informował na moim Discordzie, którego link znajdziesz w opisie, oraz zapraszam do partnera tego materiału. Link do strony znajdziesz w opisie. Do zobaczenia.